Sztuką było przegrać tak ten mecz z naszej strony. Myślę, że zagraliśmy bardzo dobre spotkanie, szczególnie pierwsze 45 minut. I żałujemy tylko, że nie udało się wykorzystać sytuacji, które w tej pierwszej połowie stworzyliśmy. Wydawało się, że mamy mecz pod kontrolą, prowadzimy 1-0, mamy kolejne sytuacje. Piłka jest jednak czasami bardzo nieprzewidywalna i przegraliśmy mecz, który można było spokojnie wygrać. No cóż, gramy dalej. Mamy 4 punkty przewagi i jeszcze sporo meczy, jeszcze sporo się może wydarzyć. Gratuluję Cracovii zwycięstwa. Tyle z mojej strony. Dziękuję.
Dziękuję również. Trener Wojciech Stawowy, bardzo proszę.
No ja przede wszystkim chcę pogratulować piłkarzom, bo naprawdę wykonali dzisiaj kawał dobrej roboty. Gdyby nie ta pierwsza bramka na 1-0, którą żeśmy kolejny raz stracili po takim, można powiedzieć, prostym błędzie. O ile w Bydgoszczy bardzo fajnie żeśmy się tutaj asekurowali właśnie po stałych fragmentach gry dla nas, żeby nie dać się skontrować rywalowi, o tyle dzisiaj nam to kompletnie nie wyszło i faktycznie Termalica miała jeszcze potem sytuację na to, żeby prowadzić w tym meczu 2-0, no ale sytuacja jest sytuacją, jeśli się jej nie wykorzysta, to nie wykorzystuje, to nie ma bramek. Myśmy potrafili strzelić bramkę praktycznie można powiedzieć do szatni, no a druga połowa to pierwsza, myślę, 30 minut tej drugiej połowy to totalna dominacja Cracovii, co dało nam po prostu zwycięstwo, drugą bramkę. Myślę, że zwycięstwo zasłużone w bardzo ważnym dla nas meczu. Przecież każdy, kto wie, jak wygląda sytuacja w tabeli, no nie może tego ocenić inaczej. No było to bardzo istotne dla nas spotkanie. Ten mecz pozwolił nam awansować na pozycję wicelidera i to tylko od nas teraz zależy, żeby tej pozycji już nie stracić do końca rozgrywek i gonić dalej skutecznie Termalikę, bo przecież ta czołówka teraz się będzie cały czas ze sobą spotykać. Myślę, że mecz stał na dobrym poziomie. To było szybkie spotkanie, to był mecz, gdzie żadna z drużyn no nie grała asekurancko, próbowała grać w piłkę, to na pewno się mogło podobać. To pokazuje, że ten poziom w pierwszej lidze, jeżeli chodzi o czołowe zespoły, jest naprawdę wysoki. Takie mecze jak dzisiejsze na pewno fajnie się ogląda, bo poza tym, że były bramki, to było też dużo determinacji, ładnych, składnych akcji z obydwu stron. Ja się cieszę z postawy drużyny, jeszcze raz im serdecznie gratuluję i cieszę się z tego, że strzelamy bramkę w meczu mistrzowskim ze stałego fragmentu gry, bo bardzo dużo nad tym pracujemy, a generalnie pracuje nad tym trener Gabor, to jest jego jakby autorskie rozegranie i ta bramka na pewno go też bardzo cieszy i cieszy Mateusza Żytkę, bo on cały czas powtarzał, że No, bardzo chciałby ze stałego fragmentu bramkę zdobyć, dzisiaj ją zdobył. No nie mogę też nie wspomnieć o Krzysiu Pilarzu, bo to też w dużej mierze jemu zawdzięczamy to zwycięstwo, bo uważam, że jeśli nie najlepszy, to jeden z najlepszych momentów ma w swojej karierze za sprawą swojej postawy, ale też trenera Skórskiego, który go świetnie, świetnie prowadzi, bo dzisiaj i nie tylko dzisiaj w wielu meczach nam po prostu bardzo pomaga, no ale po to się ma bramkarza w bramce. Cieszę się ze zwycięstwa, ale przyznam się szczerze, że jak schodziłem z tego meczu, to już cały czas myślałem o Flocie Świnoujście, bo to też będzie taki mecz klucz dla nas bardzo ważny, istotny, ale mamy teraz tydzień czasu, żeby się do tego spotkania przygotować, myślę, w dobrych humorach, bo po meczu w Bydgoszczy no, te humory były troszkę inne, ale na szczęście pozytywnie zawodnicy dzisiaj zareagowali, pomimo trudnej sytuacji, bo jak się przegrywa mecz z tak dobrym zespołem jak Termalica, no to trzeba tym bardziej chłopakom przyklasnąć, że potrafili pozytywnie tutaj się zachować, zareagować i wygrać to spotkanie. W mojej ocenie zupełnie zasłużenie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zapraszam do zadania pytań. Proszę o przedstawienie się, podanie nazwy redakcji.
Andrzej Stanowski, Dziennik Polski. Panie Kazimierzu, mam pytanie. Ma pan pretensje do swojej drużyny o drugą połowę? Bo to jakby była trochę inna Termalica w drugiej połowie. Przecież chyba nie były takie założenia. Czy Cracovia was tak zaskoczyła w drugiej połowie agresywną grą?
Taka jest piłka. Może się wydawać, że w pierwszą połowę to my zdominowaliśmy i mówiłem, mogliśmy strzelić jedną czy jeszcze drugą bramkę. Nie, jeśli się nie strzela, dostaje się bramkę do szatni, to na pewno to ma jakiś wpływ. Ja bym sobie życzył, żebyśmy obie połowy zagrali na tym samym poziomie, natomiast z mojej strony mogę powiedzieć tylko tyle, że ja nigdy nie staram się nie oceniać, czy to zwycięstwo, czy porażka jest zasłużona, czy niezasłużona. Jeśli trener Stawowy uważa, że zasłużenie Cracovia wygra, to jest jego zdanie, ale moim zdaniem punkt widzenia zawsze zależy od punktu siedzenia i tutaj niekoniecznie bym się z tym zgodził. Także
Ale ma pan pretensje do swojej drużyny o drugą połowę, czy nie?
ja mam pretensje o to, że nie wygraliśmy tego meczu oczywiście, bo ten mecz, jak powiedziałem, przebieg pierwszej połowy wskazywał na to, że spokojnie ten mecz możemy wygrać. Trzeba było tylko strzelić bramkę w momencie, kiedy Cracovia była w sytuacji trudnej, tak powiedzmy.
Do trenera Stawowego pytanie, czy wejście Saidiego było z góry przewidziane, czy właśnie w takiej sytuacji, kiedy ważyły się losy meczu, pan zdecydował się puścić na boisko Saidiego, który jak się okazało, no, jego akcja zadecydowała o wygraniu.
No Sajdi mógł dzisiaj już wejść, miał taką zgodę od lekarza na pół godziny. Myśmy przed meczem mieli taką strategię przygotowaną, że rozpoczyna spotkanie Dudu od początku, a w 60. minucie wchodzi Sajdi i bardzo się cieszę, że jego wejście dało nam tą sytuację bramkową, którą potrafiliśmy wykorzystać. Myślę, że to był jego bardzo udany powrót do zespołu i bardzo liczę na tego zawodnika, że w kolejnych meczach, w kolejnych wejściach, bo on jeszcze nie jest gotowy na te 90 minut, no będzie też dużo dobrego wnosił do naszej gry. Natomiast ja uważam dalej, będę się tego trzymał, że piłka nożna to jest taka dyscyplina sportu, w której nie liczy się to, czy się ładnie gra, czy się gra brzydko, tylko liczy się to, czy się mecz wygrywa, czy nie. Jeżeli się stwarza sytuacji mniej, ale się je wykorzystuje, to się wygrywa zasłużenie, panie trenerze. I takie jest moje zdanie. Tak samo można przegrać zasłużenie, jeżeli się sytuację ma, ale się ich nie potrafi wykorzystać. Ja uważam, że to był dzisiaj mecz dwóch naprawdę dobrych zespołów, ale dla mnie, mam prawo tak to oceniać. Siedzę tutaj jako trener Cracovii, więc to jest moja ocena. To jest mecz ewidentnie ze wskazaniem na Cracovię, która dzisiaj była zespołem lepszym. Ja nie widziałem absolutnie czegoś takiego, żeby ktokolwiek, kogokolwiek w pierwszej połowie zdominował. Ja widziałem tylko jedną rzecz, że Termalica miała może o dwie, trzy sytuacje więcej. No ale to tak jak mówię, no, ja czasami widzę inaczej, trener widzi inaczej. Fakt jest taki, że Cracovia to spotkanie wygrywa w mojej ocenie. Powtarzam teraz jeszcze zasłużenie.
Bardzo proszę.
Mateusz Święcicki, Orange Sport. Mam pytanie, dwa właściwie do trenera Moskala. Pytanie numer jeden to jest o stałe fragmenty gry. Bo wydaje mi się, że z Miedzią Legnica też dwie bramki straciliście po stałych fragmentach, a jedną to na 100%. Czy dla pana to jest jakiś alert, że coś jest nie tak, coś nie jest dobrze w tych stałych fragmentach? I drugie pytanie, o którą sytuację miał pan najbardziej pretensje do arbitra? Bo ja mogę panu powiedzieć, że no, niektóre decyzje w drugiej połowie no to były absurdalne, ta z rzutem wolnym w końcówce i ta z ewentualnym faulem Drozdowicza też jej nie było, tak jak nie powinno być zupełnie dla Dudzica żółtej kartki po stronie Cracovii.
Znaczy tak, jeśli chodzi o pierwsze pytanie, powiem tak, no oczywiście, że jeśli się traci bramki ze stałych fragmentów, to szczególnie jeśli gdzieś tam kryjemy indywidualnie, no to można powiedzieć, że łatwo można wskazać winowajcę, prawda? Natomiast prawda jest taka, że Jeśli ten stały fragment gry jest dobrze wykonany, naprawdę się ciężko obronić. Bardzo ciężko. Myślę, że ja miałem pretensje, o czym mówiłem, o stratę bramki pierwszej w Miedzi Legnica, bo ta wrzutka była wyrzucona daleko za światło bramki, ta piłka wracała i tak dalej. Natomiast tutaj no, takie rzeczy się zdarzają. Oczywiście, że chcemy tego uniknąć, ale tak jak powiedziałem, czasami po prostu się nie da. Natomiast jeśli chodzi o decyzję sędziego, co mi komentować? Dla mnie było kilka niezrozumiałych, ale nawet pytałem sędziego po końcowym gwizdku, o co chodziło przy tej sytuacji, gdzie tam Rybski zagrywał do Lipeckiego w końcówce. A też były sytuacje, kiedy sędzia techniczny jakby informował głównego o faulach, których sędzia główny mi powiedział, że on to widział z innej strony inaczej, więc tutaj ja nie mam co komentować, ja nie mam pretensji absolutnie do arbitra, bo mi może mieć pretensje do siebie o to, że nie wykorzystaliśmy w pierwszej połowie sytuacji, które były.
A czy pan ma pretensje do siebie, że za późno posłał na boisko Lipskiego?
To zawsze tak jest, że <laughs> kiedy przegrywa się mecz, no to można powiedzieć, a mógł grać ktoś inny, albo trzeba było zrobić inną zmianę, czy wcześniej, czy później. Wszedł, miał swoją sytuację, mógł zmienić, prawda, losy meczu i tak to bywa. Często też było w meczach, gdzie Darek Pawlusiński siedział u nas na ławce, wchodził, strzelał dwie bramki. No to pewno ludzie mogli powiedzieć, gdyby grał od początku, strzeliłby 5. No. Wszystko zależy, tak jak powiedziałem, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, prawda? Nie, myślę, że zrobiliśmy, staraliśmy się grać o 3 punkty i myślę, że było to widać. Cracovia strzeliła jedną bramkę więcej i wygrała mecz.
Panie Kazimierzu, można wyrazić zdziwienie, że na taki ważny mecz jednak nie zostaje delegowany jakiś dobry sędzia w Ekstraklasy, tak jak w Krakowie sędzią w Zawiszy pan Siejewicz. No, dzisiaj sędzia niestety popełnił dużo pomyłek zresztą. Dziwię się, ja się dziwię osobiście, przepraszam, to jest moja uwaga, że Polski Związek Piłki Nożnej na taki ważny mecz wyznacza jednak nie arbitra z najwyższym punktem.
Co ja mogę powiedzieć? Powiem panu tak, że takie samo miałem odczucie przed meczem. To nie chodzi o to, żebym ja teraz po meczu mówił, że tak jest, ale dziwiłem się, skoro Zawisza gra z Cracovią i sędzia Siejewicz, to Termalica gra z Cracovią, lider i nagle nie moja jakby sprawa, prawda, nie mój interes tutaj.
Proszę bardzo.
Jeszcze Karol, pozwól, że mam takie pytanie do obu panów trenerów takie, czy pamiętacie, jak rozpoczynała się batalia tą Ekstraklasę? Myśleliście, że mogą awansować dwie drużyny z Małopolski. Oczywiście nie ma co dzielić skóry na niedźwiedziu, ale byłoby bardzo miło być może, gdyby faktycznie dwie drużyny małopolskie weszły do Ekstraklasy. Czy przypuszczaliście taki scenariusz? Tak szczerze, panie Kazimierzu.
To może trener, bo jest liderem, to pierwszy zacznie.
A trenerze, pan wygrał zasłużenie dzisiaj, poproszę.
Ja wygrałem zasłużenie, ale nie jestem liderem jeszcze. Może po paru następnych kolejkach. Także lider ma głos.
No bo jeżeli utrzymacie tę sytuację dzisiaj, to dwie drużyny małopolskie będą grały w Ekstraklasie.
Nie no, jeśli poważnie. Oczywiście, że ja zdawałem sobie, mówiłem o tym po ostatnim meczu, zdawałem sobie sprawę przychodząc do Termaliki, że czeka mnie bardzo trudne zadanie. Trener Radolski bardzo wysoko postawił poprzeczkę, zdobył w tamtym sezonie 56 punktów i jak na taki klub powtórzyć ten wyczyn będzie mi bardzo ciężko, prawda? I tutaj <laughs> podchodziliśmy do tego w ten sposób, że każdy mecz chcemy wygrać, zajść jak najdalej, zobaczymy, co się wydarzy po pierwszej rundzie. Nikt głośno nie mówił o tym, że chcemy awansować, natomiast moje ambicje są takie, żeby, i o tym też głośno mówiłem i zawsze to będę powtarzał, w jakichkolwiek rozgrywkach bierze się udział, w jakiejkolwiek dyscyplinie sportu zawsze się gra o te najwyższe cele, prawda? Jeśli gramy w pierwszej lidze, to gramy o to, żeby zająć pierwsze miejsce, jeśli gramy w Ekstraklasie, to o to, żeby zdobyć mistrzostwo.
To kogo pan typował tą drużynę obok Termaliki, która by awansowała? Od razu pan myślał o Krakowie, czy może o Zawiszy, czy...
Ja nie typowałem Termaliki. No oczywiście Cracovia była drużyną jakby z góry skazaną na to, że będzie faworytem, prawda? Spadli z Ekstraklasy i tak dalej, i tak dalej. Organizacja klubu, tradycje, no to wszystko jakby było po stronie Cracovii i gdzieś wszyscy upatrywali faworyta. Kolejnym na pewno Zawisza Bydgoszcz, klub, który też w tamtym roku już walczył o ten awans.
A pan trener Stawowy myślał, że trzeba będzie gonić Niecieczy, czy myślał, że będzie raczej walka z Zawiszą czy z Flotą?
Ale mówi pan na początku sezonu, tak?
Tak, na początku.
To na początku sezonu, wie pan, ja się przede wszystkim skupiałem na tym, żeby w Krakowie zbudować zespół. Taki zespół, który się włączy do walki o Ekstraklasę. Bo to, że Cracovia spadła z Ekstraklasy, to, że jest klubem z tradycjami, to wszyscy o tym wiemy. Natomiast no, trzeba być od środka, żeby o pewnych rzeczach wiedzieć. No i najlepiej to wie trener, który drużynę przejmuje. Ja przejąłem Cracovię w trudnym momencie i musiałem się przede wszystkim skupić na tym, żeby tutaj zbudować zespół, który będzie potem w lidze zasłużenie wygrywał. No i dzisiaj zasłużenie wygraliśmy z Termaliką i z tego się bardzo cieszę. Natomiast absolutnie nie patrzyłem na to, czy my będziemy walczyli z taką czy z inną drużyną. Teraz jest już to jasne, że o Ekstraklasę biją się cztery zespoły. Jest to niewątpliwie Termalica, Cracovia, Zawisza i Flota Świnoujście. I jeżeli ktoś taką czwórkę obstawiał przed sezonem, no to się nie pomylił. Natomiast ja takimi rzeczami się nie zajmowałem. Ja musiałem budować zespół i cieszę się, że taki zespół w Cracovii został zbudowany i że dzisiaj skutecznie walczy o tą Ekstraklasę i dalej ma szansę ten awans wywalczyć.